Fundacja imienia Grzegorza Dolniaka powstała, aby wspierać utalentowanych sportowo młodych ludzi. Plebiscyt Sportowa Szansa to inicjatywa, której celem jest promocja młodych sportowców. Zapraszamy do poznania ich sylwetek.
Od około 3 lat gram w klubie MKS Moc Interpromex Będzin. W klubie MKS Moc Będzin gram na pozycji atakującego. W tym roku wraz ze swoją drużyną zdobyłem Mistrzostwo Śląska oraz 5. miejsce w Polsce. Siatkówka jest moją pasją. Trenuję 4 razy w tygodniu. Jeśli chcesz wspomóc moją karierę, głosuj na mnie.
Talent był i pozostanie darem, za który odpowiadamy wszyscy, chociaż otrzymują go tylko jednostki. Te słowa idealnie wpisują się w działalność Fundacji imienia Grzegorza Dolniaka. Serdecznie zapraszam do głosowania w plebiscycie. Każdy Państwa głos to dowód uznania dla młodych sportowców.